Do policzenia są udziały procentowe według różnych kategorii. W kolumnie według produktu te udziały procentowe mają dotyczyć danego produktu, czyli w obrębie produktu A wszystkie te udziały procentowe powinny się sumować do stu procent. Tutaj jest produkt A w tym wierszu, w drugim wierszu, jeszcze jest w czwartym wierszu i w wierszu szóstym. I suma tych procentów powinna być oczywiście sto. Tak samo dla każdego innego produktu i również to samo mam zrobić dla krajów, czyli ta wartość tutaj mówi, że ta sprzedaż to stanowi dwadzieścia cztery procent wśród sprzedaży do kraju oznaczonego kodem D E. Zobaczmy, jak to można zrobić. Przejdę do arkusza udziały i spróbuję napisać odpowiednią formułkę. Będę chciał, te wartości procentowe mają bazować na sprzedaży, więc będę chciał te poszczególne pozycje dzielić przez sumę tych wszystkich pozycji z konkretnej kategorii. Więc jeżeli chcę liczyć to według produktu, to powiem Excelowi: podziel tę wartość przez sumę wszystkich wartości dla produktu A. Więc użyję funkcji suma jeżeli, aby sumować sprzedaż dla produktu A, czyli dla tego produktu, przy którym się aktualnie znajduję. Funkcja suma jeżeli ma trzy argumenty. Pierwszy argument to jest zakres, który ta funkcja sprawdza pod kątem jakichś kryteriów. Zaznaczyłem e, jako ten zakres wszystkie produkty. Zablokuję ten e, zakres, nacisnę średnik i muszę powiedzieć Excelowi, co w tym zakresie mnie interesuje. Więc e, ja chciałbym, żeby on, żeby ta suma była liczona dla tego produktu, przy którym aktualnie się znajduję. Czyli wskażę adres komórki A dwa. Naciskam średnik i jeszcze należy wskazać trzeci argument, suma zakres. To mówi tej funkcji suma jeżeli, z której kolumny ona ma wykonać sumowanie. I tu jako suma zakres zaznaczę wszystkie dane z kolumny sprzedaż. Nie mogę tego zrobić od tej komórki, ponieważ moja formuła wyjechała na tę komórkę, więc zaznaczę od dołu do góry. Naciskam F cztery, aby znowu zablokować ten obszar, aby przy kopiowaniu w dół adresy tego obszaru się nie zmieniały. Zamknę nawias, zatwierdzam i kopiuję w dół. W ten sposób mam policzone udziały procentowe dla poszczególnych produktów. Sprawdźmy to. Jeżeli wpiszę gdzieś tutaj produkt F, zmienię produkt D na produkt F, to takiego produktu to jest jedyna pozycja z tym produktem F, więc powinno się przy nim pokazać sto procent w udziale. Natomiast e, wcześniej tu był produkt D, więc teraz wszędzie tam, gdzie były, gdzie są produkty D, Excel przeliczył te udziały procentowe i je zaktualizował, żeby one sumowały się do stu procent. Analogicznie mogę zrobić to dla krajów, czyli piszę formułkę równa się wartość sprzedaży dzielona przez sumę jeżeli, użyję funkcji suma jeżeli i powiem tej funkcji tym razem chciałbym sprawdzać kraje, Blokuję ten obszar z krajami, naciskam średnik i mówię, że w tych krajach to interesuje mnie ten, chcę liczyć tę sumę dla tego, przy którym aktualnie jestem, czyli wskazuję adres tego, tej komórki z tym pierwszym krajem. Naciskam średnik i jeszcze muszę zaznaczyć obszar, z którego będzie zliczana suma, czyli to będą dane z kolumny sprzedaż. Też ten obszar powinienem zablokować. Zamykam nawias, mogę zatwierdzić to Enterem i skopiować w dół. W ten sposób policzyłem też udziały procentowe dla poszczególnych krajów. Spójrz, bardzo dobry przykład. Tutaj kraj o kodzie trzy ma udział sto procent, czyli ta wartość sześćset dwadzieścia dwa stanowi sto procent dla tego kraju oznaczonego kodem trzy, czyli dla Czech. Jeżeli tutaj zmieniłbym teraz ten kod innemu krajowi na trzy, to wówczas ten udział procentowy powinien zostać rozdzielony na dwie części i jak widzisz, tak się stało teraz. Ta pierwsza wartość stanowi siedemdziesiąt pięć procent, ta druga dwadzieścia pięć procent.